Siema Nitruś, dziewczyna ze mną zerwała dzisiaj.
Jezu, gościu, kobiet jest tyle. Zobacz, wystarczy, przejrzyj się po internecie, laski się nie szanują.
Poka cyce?
Poka cipę?
Send nudes.
Nie, to zasuba, wiesz, to zasuba.
Szmata.
Wiesz, może. Idę sobie po kole, więc zaraz wrócę.
Jakbym mogła, to bym dała wszystkim. O, sobie possę, tak? Git będzie.
O tak.
Kobiety zazwyczaj same się wyjaśniają. Wystarczy, że pozwolisz mówić laskom.
No bo ja jestem szmatą, ja jestem kurwą.
Chyba że była fajna, ale jak była fajna, to by cię nie zostawiła, więc jest tyle lasek, które można do wszystkiego naprawdę. Znajdziesz do tańca.
Hej. Hej. Ładnie. Tań.
Dziękuję za obserwację.
Ja pierdolę.
Do różańca.
Szczęść Boże, witam Państwa, witam, witam.
Kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś.
Twoje usta dziś wyrzekły me imię.
Jestem wierzący i odmawiam pacierz.
Ale to nie jest takie po prostu zwykłe pokazywanie dupy. To takie, bym powiedział, artystyczne pokazywanie dupy. To jest coś innego. Jest ten pierwiastek sztuki.
Pokazuję dekolt, nie najlepszy content. Dobry, dobry content.
No w sumie to jest dobry atrybut, nawet dwa atrybuty dobre.
Guys, wolicie laskę fajna dupa, słabe cyce, czy słaba dupa, fajne cyce? Fajna dupa.
Ja lubię takie coś, co piszą sobie niki na dupie za pieniądze.
Nie wiem.
Nie wiem.
Wszyscy wiedzą, jak to jest ze streamerkami, nie? Czy nie?
Zwykła dziwka, ta i ta. Nie wiem, o chuj ci chodzi.
Ej, kolego, kolego, uspokój się, szanuj kobiety, okej?
Co?
Czy content na Twitchu to musi być hehe, rucham, penis, dziura? Czy możemy wyjść spoza tych ograniczonych żartów?
Wszystko mam zajebiste. Zajebistego kutasa, gościu.
Ja komuś czasami wyrucham matkę dla okazyjnie.
Z twojej starej szaszłyk robię. Wsadzam jej, kurwa, jak dwururkę w odbyt.
Teraz dopiero boli!
Szmato. Rolls Royce, Lambo, Bentley, Aston, Rolls Royce, Lambo. Celuj w twarz! Rolls Royce, Lambo, Bentley.
No ale takie rzeczy to już trochę za mocno.
Co kurwa za mocno, to jest internet.
Twarda bania i zaciśnięte pięści.
Jebać.
Dzisiaj nie ma przebacz, hajs trzeba rozjebać. Kurwy z Roxy jebać, jebać i się nie bać.
Twarze Polaków zdobią biało-czerwone barwy, krew z nosa i sperma na twarzy.
Tak sperma z kutasa cieknie, no nie, no chłopcy.
Kurwy z Roxy jebać, jebać i się nie bać. Się tarzają po podłodze.
Dzwonię do babci, żebyś
Jest świeca!
Zobacz, jak wygląda świeca.
No. Jak wygląda świeca? O kurwa, to nie jest świeca!
A świeca? Czekaj. Mam zrobić świecę z boku. Specjalnie świecę. Dlaczego masz czerwone oczy? Bo jestem ćpunką.
Tak, ja ćpię cały czas. Wciągam krechy. Nie ma dnia, żebym nie chodziła na ćpana w ogóle.
Nie, nie powącham towaru swojego chuja.
Przeliżemy się, niestety nie liżę się z psami.
O kurwa.
<laughs> Idź stąd.
Wyruchałbyś mnie. Uwierz mi, nie chciałbyś. Ale kurwa, ale...
Ale bym ci gardełku łabejo tak samo jak Funżung.
I wyjdź z mojego streama.
Świat się pali, a ja wpadłem po pojarę. Hej, hej, przy gwizdku poszaleć. Drogi do sukcesu równo wyasfaltowane.